Witaj. Zapraszam Cię do kontemplacji 47. klucza genowego. Klucza, który nazywa się Transmutacja przeszłości, przemiana przeszłości. Usiądź wygodnie. Znajdź dla siebie ciche, spokojne miejsce i zacznij powoli oddychać. Spokojnie, do brzucha. Wdech do brzucha i wydech. Spokojny, głęboki oddech. Ten 47. klucz genowy jest bardzo, bardzo połączony z brzuchem. Więc znajdź ukojenie w swoim oddechu. Poczuj, jak z oddechem rozluźniasz przestrzeń w brzuchu. Jednocześnie na poziomie fizjologicznym ten klucz genowy, jeden z kluczy alchemicznych, jest połączony z korą nową w naszym mózgu. Na poziomie cienia ten klucz nazywa się ucisk i mówi o magicznym lustrze. Ten klucz jest głównym kluczem opowiadającym tajemnicę cierpienia człowieka. Ten klucz to magazyn ludzkiej karmy. Nie karmę, na którą spisują nas jakieś okoliczności. Ten klucz na poziomie cienia, na poziomie ucisku mówi, opowiada o pamięci genetycznej, która jest przenoszona w naszej krwi za pomocą tak zwanego niekodującego DNA.
Czy wiesz, że aż 98% naszego genomu to tak zwane DNA śmieciowe? Co to właściwie znaczy? Czy cokolwiek w tobie, co jest tak ogromną częścią ciebie, może być nieważne? To DNA niekodujące, nazywane czasami DNA śmieciowym, niesie w sobie całą pamięć ewolucyjną ludzkości. Ta część DNA to Twoja osobista mapa historii ludzkości, zapisana w komórkach Twojego ciała, przenoszona z pokolenia na pokolenie w głębokiej nieświadomości. To dostęp do nieświadomości zbiorowej, który jest schowany w DNA każdego człowieka. Aby go dotknąć, potrzebujesz dotknąć tego, co symboliczne, tego, co intuicyjne. To DNA komunikuje się z Tobą w życiu za pomocą archetypów, przez alchemiczne i szamańskie symbole, przez kody Twojego podziemnego świata nieświadomości. Jednocześnie tak bardzo często boimy się zejść do podświadomości. Tak bardzo szukamy w życiu lekkości, tego, żeby było nam łatwo, przyjemnie. Podczas gdy droga do wyższej ewolucji płynie poprzez przyjrzenie się temu, co najbardziej schowane, co niedoświetlone, co w cieniu i co często przejawia się jako Twój cień. Tylko właśnie, czy ten cień, który pojawia się w Twoim życiu, to naprawdę Twój cień? A może to po prostu jeden z wielkich archetypów ludzkości, Więc jakby to było, nie utożsamiać się tak z trudem, który cię spotyka, z wyzwaniami, z frustracjami, tylko popatrzeć na to jak na część mądrości, której się uczysz, która jest uniwersalnym symbolem bycia człowiekiem. I pod każdym cieniem, pod który boimy się zajrzeć, który nam jest trudno zrozumieć, ukrywa się jakiś strach, jakiś lęk. Jak dotrzeć do daru tego klucza? Odważnie podążać za własnym lękiem, pozwalać sobie w pełni go eksplorować, bawić się nim i przekraczać go, nieustannie dotykać swoich ograniczeń i je transformować, transmutować, bo dar tego klucza nazywa się transmutacja i jest królewską sztuką alchemii. Alchemia jest naturalnym przeznaczeniem ludzi, którzy żyją swoim życiem w pełni, obejmując wszystko i niczego nie powstrzymując. To ci, którzy potrafią cieszyć się tym, co można byłoby nazwać sztuką niebezpiecznego życia. I nie chodzi tutaj o podejmowanie ryzyka, o jego szukanie, ale o poddanie się zmienności. To ciągłe przekraczanie swoich marzeń i możliwości. Dopiero wtedy, w takiej postawie, zaczynasz być prawdziwie żywym. W takiej postawie ciągle poddajesz się swoim lękom.
Nie akceptujesz swoich lęków, ograniczeń jako czegoś normalnego. Nie żyjesz w kompromisie, ale wychodzisz życiu naprzeciw. Jedynym sposobem na pokonanie cierpienia jest wniknięcie w nie głębiej i uwzględnienie każdego uczucia, każdego stanu, każdego wydarzenia, które do ciebie przychodzi i chce cię uczyć. To głębokie zanurzanie się w nurtach życia. To poddawanie się nurtom życia. Na poziomie Siddhi ten 47. klucz genowy nazywa się transfiguracja. I doskonałym, mitycznym przedstawieniem tego Siddhi może być życie Jezusa Chrystusa, które symbolicznie oddaje wszystkie etapy alchemicznej transmutacji, które kończą się stanem transfiguracji, magicznego przemienienia, zmartwychwstania, uzyskania ciała świetlistego, ciała tęczowego. A tak naprawdę w wielu kulturach mówi się o tej umiejętności poddania się w pełni swoim cieniom, poddania się w pełni każdej lekcji życia, poddania się w pełni boskiej łasce i woli. Tybetańczycy mają w swoich księgach wiele zapisów o osobach, które osiągnęły tęczowe ciało. Ten ruch Siddhi, transfiguracja, to stan transformacji, która nie transformuje emocji i umysłu, ale ostatecznie dociera do fizycznej materii Twojego ciała. Twoje ciało zostało stworzone z gwiazd, jak wszystko na tej ziemi. A w stanie tego Siddhi Ty zamieniasz się z powrotem w gwiazdę, w swoją własną mini supernową.
I to jest dokładnie to, co alchemicy nazywali unio mystica, czyli świętym małżeństwem. To stan, w którym wszystkie Twoje elementy składowe rozpuszczają się z powrotem w sobie, a z Twojej podstawowej materii, fizycznej materii Twojego ciała, powstaje symboliczne złoto. Ale zanim ten stan jest możliwy do osiągnięcia, osoby te muszą wziąć na siebie, przemienić w sobie i poczuć w sobie zbiorową karmę całej ludzkości, która jest zapisana w komórkach ich ciała, tak jak jest zapisana w komórkach każdego ciała. Więc kiedy czujesz czasami w życiu, że coś, co odczuwasz, z czym się spotykasz, jest większe niż Twoje życie, to dobrze. To znaczy, że jesteś na tej drodze dotykania nieświadomego, dotykania kolektywnych zapisów ludzkości w DNA śmieciowym, w Twoim genomie. I wszystko jest właściwe. Bo za każdym razem, kiedy to robisz, uwalniasz część swojego wewnętrznego światła. Więc jakby to było razem z tym kluczem, mieć świadomość tego, że nasze cienie czasami nie są naszymi cieniami i jednocześnie zawsze są naszymi cieniami, bo są w nas i są częścią czegoś większego niż tylko my. Że często nasze cienie łączą nas kolektywnie ze wszystkim, czym człowiek kiedykolwiek był. I to jest piękno transformacji. Dziękuję Ci za Twoją obecność i za Twój czas. Jeśli podoba Ci się to, czego tutaj doświadczasz na kanale, zasubskrybuj go, aby te treści mogły dotrzeć do większej ilości osób.